Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie na spotkaniu inwestorskim spółki Lukardi, spółki informatycznej z rynku New Connect. Witam Państwa serdecznie wprost z targów Invest Cuffs, które odbywają się w Krakowie i są jednymi z największych tego typu wydarzeń branży inwestycyjnej. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Sebastian Herod, wiceprezes zarządu spółki Lukardi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, Panie Jacku, witam Państwa.
Panie prezesie, zanim przejdziemy do zasadniczej rozmowy, chciałbym na wstępie podziękować naszemu patronowi branżowemu, którym jest magazyn I T Reseller, niezastąpione źródło informacji ze świata I T i nowoczesnych technologii. Jeszcze tytułem wstępu chciałbym też nawiązać do kwestii, o której zakomunikowali Państwo wczoraj w swoich kanałach informacyjnych, mianowicie zakwalifikowanie spółki Lukardi do grona tysiąca najbardziej wzrostowych, najszybciej rozwijających się spółek w Europie. Czy mógłbym prosić o Pana komentarz do, do tej nominacji?
To znaczy, <clears throat> troszkę powtórzę słowa Krzysztofa, który wczoraj to skomentował, że tak naprawdę e, dzieje się to dzięki dwóm grupom ludzi, czyli naszym klientom i naszym pracownikom. E, nas jako organizację bardzo cieszy, że e, jesteśmy elementem, który, czy jesteśmy obiektem e, dobrze postrzeganym, na który zwracają się, e, zwracają uwagę e, nowe instytucje, nowe podmioty, media branżowe e, i takie zestawienia, takie e, rankingi jak Financial Times. Jest to tylko potwierdzeniem tego, że idziemy w dobrym kierunku, że nasza działalność jest zauważalna, że z jednej strony rośniemy przychodowo, rośniemy osobowo i my jako grupa Lukardi jesteśmy widoczni i dostrzegani przez branżowe, e, branżowe media. Nas to bardzo cieszy. Mam nadzieję, że będzie tak dalej, że będziemy bardziej postrzegani i z roku na rok będziemy mieli okazję, żeby e, tą ilość powiększać.
No właśnie, czy, czyli jak rozumiem, ta nominacja do grona tych tysiąca najszybciej rozwijających się spółek w Europie można odbierać zarówno na płaszczyźnie takiej typowo wizerunkowej, jak również na płaszczyźnie biznesowej, która przełoży się na jeszcze większą wiarygodność Lukardi i grupy kapitałowej Lukardi i na y, kwestie operacyjne.
No, zdecydowanie tak, bo z jednej strony nasz wzrost, którego jakby jesteśmy współautorami, nie da się tego wzrostu schować czy nie pokazywać, on jest widoczny, to nas bardzo cieszy. Jest to efekt konsolidacji, e, możliwości jakby szerszej współpracy z klientami i e, miejmy nadzieję, że te wzrosty będą zbliżone albo podobne, chociaż w, ostatnim, w obecnych czasach nie będzie to już takie łatwe, aczkolwiek e, bardzo się cieszymy z tych dwóch nominacji.
Panie prezesie, ostatni czas, ostatnimi czasy spotkaliśmy się wspólnie w studiu Comparing dwadzieścia cztery w Warszawie. Było to na początku grudnia. Od tego czasu dużo operacyjnie istotnych kwestii miało miejsce w spółce Lukardi i grupie kapitałowej Lukardi, o czym emitent giełdowy informował. Pojawiły się istotne umowy z różnych segmentów. Była tam spółka L O T, była branża e-commerce, branża retail and fashion i branża outsourcingu usług biznesowych. Całościowo kwota, o jakiej Lukardi informowała, raportowała, to było około pięć i pół miliona złotych. Czy mógłby Pan przybliżyć, może nawet nie tyle same kontrakty, ale już w kontekście profilu i oferty grupy powiedzieć, które segmenty operacyjne właśnie są kluczowe dla tak ważnych kontraktów, które stwarzają perspektywy też operacyjne na przyszłość?
Oczywiście jak najbardziej. Generalnie to, co cieszy i to, co pokazaliśmy w raportach, to są kontrakty i projekty w naszych wszystkich ważnych elementach grupy. Bo z jednej strony mamy dobry kontrakt z, z L O T, informowaliśmy o tym w grudniu, w zakresie obiegu dokumentów E C M, OpenText, czyli ten jeden nasz duży, duży core usługowy. Z drugiej strony kolejny raportowany element to był obszar security i współpraca z dużą siecią handlową w obszarze security. Kolejny komunikat, właściwie nawet dwa komunikaty, dotyczyły core'u działalności spółki zależnej S I e-commerce, która jest teraz dużym członkiem grupy Lukardi, czyli szeroko rozumianego rynku e-commerce'owego. I tam podpisaliśmy, podpisaliśmy również kontrakty, które w tym roku będziemy mocno konsumować, a jeden z tych kontraktów jest dla nas dość dużą umową realizacyjną, którą będziemy świadczyć przez najbliższe pięć lat. To też pokazuje, że klienci nam ufają, że nasi ludzie robią dobrze projekty i że jesteśmy coraz częściej wybierani przez naszych klientów i też pozyskujemy bazę nowych klientów, tak?
Może osobom, które oglądają nasze rozmowy tutaj z przedstawicielami spółki po raz pierwszy, może warto byłoby też przybliżyć właśnie te kluczowe obszary, o których Pan wspomniał, czyli mówimy tutaj o digitalizacji treści i cyfrowym obiegu dokumentów, elektronicznym obiegu dokumentów. Oprócz tego cyberbezpieczeństwo i e-commerce. Rozumiem, że to są te trzy główne gałęzie biznesowe, w których grupa kapitałowa Lukardi się specjalizuje i gdzie jakby ten potencjał biznesowy jest największy.
Tak, zdecydowanie tak. To są takie nasze, powiedzmy, filary, wokół, wokół których budujemy też nowe kompetencje, przyglądamy się nowym technologiom. O tym jeszcze będzie okazja powiedzieć później.
Do tego można jeszcze uzupełnić naszymi dwoma mniejszymi działalnościami, czyli Rekruteo i Aniołowie Consultingu, czyli rekrutację na projekty, rekrutację do klientów, które oprócz tego, że są usługą świadczoną dla naszych klientów końcowych, także nas bardzo mocno wspierają w momencie, gdy tych projektów jest u nas więcej. Dlatego nie boimy się nowych projektów, nowych wyzwań i dużych kontraktów, bo jesteśmy się w stanie w dość szybki sposób wyskalować. Umiemy to robić zarówno, tak jak powiedziałem, do wewnątrz, jak i na zewnątrz, więc to jest nasz takie, powiedzmy, paliwo do samolotu, którym chcemy polecieć dalej.
Tak w sposób naturalny dotykamy kwestii rynku usług I T i technologii, a mówiąc konkretnie zasobów ludzkich i tych zespołów, które jak wiemy są największym aktywem każdej dobrze prosperującej firmy, to może powiedzmy na ten temat dwa zdania. Czy rynek programistów, czy rynek osób, informatyków, specjalistów I T jest rynkiem, w którym cały czas są duże braki osobowe, czy, czy jakby właśnie, jak Państwo sobie z tym radzą, bo projektów przybywa, ilości pracy przybywa, ale no de facto obsługują to osoby, które mają określoną wiedzę.
To jest taki temat, na który moglibyśmy dłużej dyskutować, natomiast y, możemy się posłużyć kilkoma faktami. Pierwszy jest taki, że y, odnotowujemy my w grupie Lukardi wzrost zatrudnienia. Y, drugi element, mamy mały y, wskaźnik rotacji, to znaczy, że ludzie chcą u nas pracować. Y, pomimo tego, że mamy spółki, które do, do tej pory miały inną kulturę organizacyjną, to bardzo dobrze idzie nam e, taki proces połączenia czy współpracy e, osobowej w projektach. Nam to się dość dobrze uda, dość dobrze nam to wychodzi. E, osoby e, będące formalnie w różnych spółkach, im to w ogóle nie przeszkadza, pracują razem na różnych projektach. E, wyniki tego już mamy. E, no i to, to też powiedziałem, mamy tych specjalistów, naszych, nasze spółki rekrutacyjne, które obsługując klientów zewnętrznych, zapewniają im pracowników dostęp do dobrej kadry pracowników, jak i wspierają nas w rozwoju. Też troszkę pracy włożyliśmy w to, wspólnie z kolegami z kadry menedżerskiej z zarządu, żeby popracować nad tym, żeby ludziom u nas w grupie pracowało się dobrze, tak? Mamy różnego rodzaju dodatki do pracy, trochę wolności, języki, miejsca pracy. To wszystko jakby pomaga też tym ludziom, naszym pracownikom, naszemu największemu aktywu, jak pan powiedział, też troszkę budować ten taki fundament grupy Lukardi, tak? Bo ludzie są dla nas najważniejsi i my jakby bazując na, na, na tych dobrych stosunkach z ludźmi, na dobrej pracy, Budujemy naszą organizację. Ja generalnie znam wszystkich w naszej firmie. Czasami po nowym zatrudnieniu potrzebuję dwóch, trzech tygodni na to, żeby poznać nową osobę, aczkolwiek też ten taki kontakt, niezależnie od poziomów, niezależnie od struktury organizacyjnej, pozwala nam na to, żebyśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy organizacją, w której wszyscy razem idziemy w jedną stronę. Tak? To jest naprawdę bardzo fajne. Zbieramy też feedback od naszych pracowników, też od naszych klientów i naprawdę pod tym względem ja się bardzo cieszę, bo dużo dobrego zrobiliśmy i to widać, tak? To widać.
Rozpoczęliśmy od kwestii czysto, czysto ludzkich, zaplecza kadrowego, ale koniec końców, na koniec dnia oczywiście te kwestie ogólnorynkowe są kluczowe, koniunktury w branży. Dlatego jakby mógł Pan przybliżyć, jakie widzi Pan teraz czynniki wzrostu dla branży sektoru I T, jakie ewentualnie potencjalne zagrożenia, no i zasadniczo jakie wyzwania są teraz na rynku, z którymi Grupa Lukardi się mierzy.
Znaczy, czy, dla, dla nas czynnikiem wzrostu jest ciągłe, po pierwsze, doskonalenie się i doskonalenie naszej oferty produktowej, e, jeszcze e, lepsze wykorzystanie synergii e, pomiędzy naszymi grupami produktowymi, co już dobrze pokazaliśmy, e, zwiększając znacznie e, przychody całej grupy. E, wyzwania, jakie widzę, to jednak e, troszkę spowolnienie inwestorów, e, troszkę spowolnienie e, gospodarki i takie ryzyko, w które projekty inwestować. Naszą na pewno przewagą jest to, że my jakby dotykamy dwóch elementów. Pierwszy to jest cyfryzacja, digitalizacja, obieg dokumentów, upraszczanie i obniżanie kosztów. E, zrealizowaliśmy w tym roku dwa projekty dla dużych klientów, którzy e, realizowali masowe procesy wysyłek dokumentów, kontaktu z klientami i pomimo znaczącej inwestycji w nowoczesne narzędzie, dla nich czas dotarcia do klienta się skrócił, koszt obsługi klienta się zmniejszył, więc to jest jakby taki element, gdzie my widzimy szansę wzrostową, czyli pomagamy klientom inwestować w narzędzia, które docelowo generują dla nich oszczędności. Drugi segment, czyli ten segment e-commerce'owy, tam gdzie rozwijamy platformy e-commerce'owe i to zarówno w obszarze B dwa B i B dwa C, jest takim napędzeniem sprzedaży, czyli nasze narzędzia, projekty, w których bierzemy udział, zwiększają przychody, zwiększają marżę naszych klientów. I znowu z drugiej strony, jakby poprzez powiększanie tych przychodów, klienci jednak widzą, że e, oszczędności to jest jeden element e, poprawiania swoich sukcesów, osiągania sukcesów, natomiast zwiększanie przychodów to jest drugi element. My jesteśmy w tych obu miejscach.
I na koniec, albo może nie na koniec, jako uzupełnienie, no cały nasz obszar, obszar security, wiadomo, i przy masowych dokumentach, i przy różnych dostępach, i przy dokumentach cyfrowych, i przy e-commerce, czy też przy normalnych systemach E R P-owych jak S A P czy Microsoft, ważne jest bezpieczeństwo. Teraz widzimy, że było dużo incydentów, dużo ataków w różnych obszarach i widzimy zwiększenie, zwiększone zapotrzebowanie strony klientów na poprawę bezpieczeństwa. W tym też jesteśmy specjalistami i mam nadzieję, że niebawem będziemy mogli powiedzieć o tym troszkę więcej, ponieważ staramy się ściągać e, e, dobre praktyki e, ze świata, wchodzić w nowe obszary technologiczne i mamy kilka takich drobnych, e, nowych, powiedzmy, nowych elementów, które będziemy promować.
No właśnie, wspomniał Pan o, o tych dobrych praktykach i o y, świecie technologii. Niewątpliwie światem technologii jest obecnie sztuczna inteligencja, czyli coś, o czym powszechnie się mówi, Chat G P T, kolejna wersja y, na bazie y, OpenAI. Chciałbym zapytać, czy, czy ta technologia sztucznej inteligencji może być w jakiś sposób pomocna dla rozwoju grupy, być może w przyporządkowaniu do konkretnych produktów lub usług?
Znaczy ja powiem tak, jak każdy chyba dzisiaj przyglądamy się temu, co się dzieje, e, natomiast byłbym taki troszkę ostrożny w definicji, czy ta sztuczna inteligencja zrobi naprawdę wielki przełom. My w naszych obszarach, czy to w masowej obróbce dokumentów, pracowaliśmy już z czymś, co się nazywa uczenie maszynowe, czyli machine learning, coś, co jest powiedzmy takim początkiem sztucznej inteligencji i wdrażamy systemy, które uczą się, próbują użytkownikowi podpowiadać pewne zachowania, pewien kontekst, robić pewne analizy. I w naszym odczuciu to jest gdzieś taka, powiedzmy, drobna granica między tym machine learningiem a sztuczną inteligencją, tak? Czyli ta technologia gdzieś, powiedzmy, powoli w ten element wchodzi. Z drugiej strony w obszarze właśnie C R M-u, w obszarze całego e-commerce'u, tak jak wszyscy z nas robimy zakupy, kupujemy, sprzedajemy i też pod spodem są już takie narzędzia, które pomagają przewidywać ścieżki zakupowe, podpowiadają, jakie produkty klienci powinni widzieć na stronach, zbierają informacje z różnych źródeł o naszych klientach, o klientach naszych klientów, o różnych uwarunkowaniach i robią odpowiednie pod to rekomendacje i planowanie, które towary należy mieć. Też oczywiście znowu oszczędzanie w retailu jest bardzo ważne, zapasy magazynowe i rotacja jest niesamowicie ważna i teraz też duże sieci handlowe i sprzedażowe inwestują właśnie w takie narzędzia, powiedzmy a la sztuczna inteligencja, które pomagają prognozować czy trochę przewidywać, które towary musimy mieć szybko, które musimy odkładać na inne magazyny, które muszą być szybko dostępne i co ci klienci będą robić. Więc można powiedzieć, że taki początek sztucznej inteligencji w naszych projektach już występuje. Jak będzie dalej, koledzy od technologii pewnie nad tym będą mocniej pracować.
Panie prezesie, rozmawialiśmy już trochę o profilu, o ofercie grupy kapitałowej Lukardi, następnie o uwarunkowaniach rynkowych, ale nie ukrywajmy, to co inwestorów interesuje najbardziej spółki giełdowej, to jest, są zawsze kwestie wynikowe, kwestie finansowe, kwestie perspektyw. W połowie lutego pojawił się raport za czwarty kwartał. Ponieważ nie mamy jeszcze raportu rocznego, on będzie opublikowany trzydziestego pierwszego maja, ale wydaje mi się, że możemy już częściowo pokusić się o ocenę wstępną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak jest.
To, co na pewno jest widoczne, to dalszy dynamiczny wzrost skali prowadzonej działalności, wzrost przychodów. One, z tego co pamiętam, przekroczyły barierę czterdziestu milionów, bodajże czterdziestu dwóch milionów na koniec poprzedniego czwartego kwartału. Dynamika jest imponująca, powyżej stu procent, sto dziesięć procent. Jak pan ocenia wstępnie zakończony rok i jak pan ocenia przede wszystkim dalsze perspektywy wynikowe, które ze stro-, ze, tutaj po stronie inwestorów są kluczowe, bo no, giełda dyskontuje przyszłość?
To ja powiem tak, nawet nie sto dziesięć, a sto trzynaście procent. Faktycznie e, przyrost jest imponujący, też się z tego cieszymy. E, Nie powiem, że chcemy iść w tą samą stronę, aczkolwiek chcemy też pozytywnie naszych inwestorów zaskakiwać i wzrostem sprzedaży, e, i też jakby wynikami i rentownością. E, To, co jest ważne, to to, że dobrze łącząc te organizacje w jedną grupę Lukardi, faktycznie szybko zwiększyliśmy sprzedaż. Odbyło się to te, dzięki temu, że tak jak już kiedyś mieliśmy okazję rozmawiać na ten temat, nasze produkty, które sprzedawaliśmy w poszczególnych spółkach do swoich klientów, z dobrymi referencjami, z dobrymi opiniami o naszych klientach, bardzo szybko mogliśmy oferować i sprzedawać do klientów z, z pozostałych spółek. I to bardzo fajnie zagrało. Widzimy coraz większe zapotrzebowanie na takich dostawców, którzy przychodzą, znają się na realizacji, są godni zaufania. Tak? To tutaj jakby pod tym względem wychodzi nam to bardzo, bardzo dobrze, nawet mogę powiedzieć wyśmienicie. To, nad czym teraz będziemy pracować, to co pewnie też bardziej interesuje naszych inwestorów, to poprawa efektywności. Łącząc te obszary biznesowe, pracując wspólnie dla całej grupy, robiliśmy też wewnętrzne procesy H R-owe, finansowe, musieliśmy uwspólnić finanse, procesy, procesy kadrowe. To też poniosło trochę naszych nakładów, ale też inwestycje w nasze nowe usługi czy w nowe produkty. Bo teraz mając dość dużą bazę klientów i bazę przychodową, chcemy popracować nad tym, żeby tym klientom móc dostarczać nasze własne produkty, e, pogrupowane usługi, takie, na których ta rentowność będzie większa i one będą powtarzalne. E, I też pracujemy skutecznie nad wprowadzeniem pewnych narzędzi wewnętrznych, żeby rentowność operacyjna była poprawiona i żeby ona była wyższa i żeby wyniki jakby rosły w kilku obszarach.
Oczywiście, tak jak wspomniałem, wyniki są kluczowe, ale żeby były wyniki, to też jakby biznes musi być odpowiednio ułożony, odpowiednio funkcjonować i tym sposobem przechodzimy do kwestii konkurencyjności grupy kapitałowej Lukardi. Proszę mi powiedzieć, jakie czynniki wpływają na aktualną pozycję konkurencyjną, no i jak pan, pan, państwo, jak panowie z zarządu i cały zespół grupy kapitałowej Lukardi postrzega tą drogę do zbudowania trwałej pozycji konkurencyjnej na tak wymagającym rynku jak sektor I T.
Ja może powiem tak, tą konkurencyjność widzimy, rozmawiamy z klientami, rozmawiamy też z innymi partnerami, z innymi konkurentami i musimy się jakoś odnaleźć. My bardzo mocno inwestujemy w ludzi i w produkty, które będziemy sprzedawać, które sprzedajemy i podążamy za rynkiem. Pod koniec zeszłego roku, w czwartym kwartale, poszerzyliśmy też skład zarządu o Piotra Jankiewicza, który jest jakby ekspertem i ma bardzo duże doświadczenie w obszarze OpenTextu, kilkanaście lat spędził w OpenTexcie. To też jest jakby pokazanie, że chcemy się umacniać w tym obszarze i chcemy być jeszcze lepsi w tym obszarze. I tutaj liczymy na zwiększenie przychodów i na nowe, ciekawe projekty. Ale z drugiej strony ten element, o który już dotykałem i który nawet dzisiaj miałem okazję z dwoma klientami dyskutować w zakresie realizacji projektów, w zakresie obsługi, to to, że będziemy w stanie coraz lepiej naszych klientów obsługiwać bardziej kompleksowo. Kiedyś to było tak, że dostarczyliśmy jeden typ usługi, jeden produkt, ta spółka robiła to, ta spółka robiła to. Dzisiaj my jako grupa jesteśmy w stanie szerzej obsłużyć klientów. Oczywiście nie będziemy realizować wszystkich usług z obszaru I T, bo to nie jest nasza rola, nie, nie chcemy być takim multivendorem, natomiast widzimy potencjał w specjalizacji kilku obszarów, łącząc je też wspólnym mianownikiem, czyli programowaniem i mocną ofertą security, na którą teraz stawiamy. I klienci to bardzo mocno widzą, klienci to dostrzegają. Nawet teraz mamy takie przykłady, że rozmawiamy z klientami o, nie o nowym projekcie czy o nowej usłudze, ale o rozszerzeniu portfolio usług, bo klienci widzą, że mamy nowe perspektywy, mamy nowe możliwości i zasobowe, bo inwestujemy w ludzi, i nowe technologie, i klienci nas mówią, robimy już z nami dwa projekty w dwóch obszarach, weźmy kolejne, chcemy mieć jednego sprawdzonego partnera, tak? I to procentuje i myślę, że tu jest ta nasza konkurencyjność, że inwestując w ludzi i w nowe technologie, a z drugiej strony e, taka powiedzmy e, dobra kompleksowość oferty powoduje to, że my będziemy tą przewagę konkurencyjną w stanie utrzymywać i mam nadzieję, że kolejne wyniki e, i kolejne artykuły czy kolejne zestawienia będą temu świadczyć.
W jednej z naszych ostatnich rozmów wspomnieli pan, panowie, pan i drugi pan wiceprezes, pan Piotr Jankiewicz, wspomnieliście panowie o tym, że dzięki temu, że grupa kapitałowa rozrosła się do odpowiedniej ilości osób yy, i mogą państwo świadczyć usługi w różnych dziedzinach, które się wzajemnie uzupełniają, że często pewne, pewne zespoły mogą z jednej spółki realizują pracę na rzecz drugiej, to wszystko się uzupełnia, jest synergia właściwa i to jest ten efekt skali, o którym pan powiedział, że kompleksowość, prawda? Ale pod tym kątem chciałbym się zapytać, czy właśnie celem operacyjnym grupy Lukardi na ten rok, dwudziesty trzeci i kolejne okresy, jest w pierwszej kolejności właśnie taka specjalizacja, czy właśnie rozbudowa oferty i ta kompleksowość, o której pan wspomniał?
No to teraz muszę powiedzieć, że to jest takie pytanie z natury, że nie można udzielić łatwej, prostej odpowiedzi, bo my generalnie przyglądamy się temu, co się dzieje na rynku. Patrzymy na zapotrzebowanie naszych klientów, patrzymy też na oferty produktowe naszej konkurencji i współpracujemy ściśle z naszymi korowymi partnerami, z firmą S A P, z firmą OpenText, z firmą Microsoft, bo też kierunki rozwoju producentów oprogramowania podpowiadają nam, w którą stronę iść. To jest jeden element. Drugi element, nie chcemy mieć w naszej ofercie w najbliższym czasie wszystkich produktów i wszystkich, i wszystkich usług, ponieważ to jakby może nas doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie będziemy po trochę specjalistami w każdej dziedzinie. Nie, my chcemy dalej umacniać się jako specjaliści w tych naszych korowych fundament, w tych naszych korowych obszarach, w tych naszych fundamentach i przy nich jakby poszerzać troszkę kompetencje, bo tak jak teraz e, wkładamy marketing i tą, powiedzmy, małą sztuczną inteligencję do e-commerce'u, tak jak do usług w okolicach S A P dokładamy teraz nowoczesną biometrię czy nowe technologie, w której chcemy być pionierem na rynku polskim. To jest nasz jakiś kierunek rozwoju, tak? Patrzymy też na działania producentów w kontekście chmury. Teraz wszyscy mówią, że idziemy do chmury. My w tym widzimy dużą szansę, ponieważ część klientów, którzy używają stare oprogramowanie albo oprogramowanie jeszcze on-premisowe, będzie chciało zmigrować się do chmury, a nowe projekty już robimy wspólnie z naszymi dostawcami w obszarze chmury, więc w tą stronę też idziemy i tutaj też widzimy naszą mocną stronę.
Te kwestie operacyjne oczywiście są bardzo istotne, ale zasadniczo jeszcze istotniejsze jest kwestia podejścia strategicznego. Wspominali pan, panowie wcześniej w publikowanych raportach, y, pojawiały się informacje, że ekspansja zagraniczna, że potencjalnie akwizycje rynkowe są przedmiotem zainteresowania grupy kapitałowej Lukardi. Jak to wygląda obecnie? Czy są prowadzone pewne rozmowy, pewne działania, analizują państwo rynek? Jak to wygląda?
W tym obszarze, w tym obszarze oczywiście pracujemy i analizujemy, przyglądamy się innym spółkom. Wydaje mi się, że możliwe są kolejne akwizycje. Tą pracę, którą teraz też włożyliśmy w pewien rozwój wewnętrzny i narzędzia, które nas z kolei znowu wspierają wewnętrznie, zrobiliśmy z takim przemyśleniem, że w chwili obecnej potrafimy, jesteśmy w stanie zrobić nową akwizycję, przyłączyć nową spółkę, nie inkorporować jej do, w całości, tylko zostawić na przykład nową spółkę jako spółka niezależna, ale w grupie Lukardi, ale narzędziowo i procesowo jesteśmy w stanie wykorzystywać potencjał ludzki, projektowy i to jest chyba taki krok, krok w tę stronę rozwojową, czyli dzisiaj szukamy fajnych możliwości, szukamy okazji, jakieś drobne rozmowy prowadzimy. Tutaj jakby nie chciałbym, nie chciałbym też jakby wszystkiego od razu zdradzać, natomiast prowadzimy te, te rozmowy z potencjalnymi firmami i to jest, ten, to jest jakby ten jeden kierunek. Drugi kierunek, oczywiście zagranica. Zwiększamy sprzedaż zagraniczną, e, planujemy też e, bardziej ją zwiększyć i zwiększyć naszą obecność zagraniczną. Pracujemy już nad tym. Uruchomiliśmy też projekt Lukardi dwa zero, w ramach którego sprzedaż zagraniczna i obecność za granicą jest kolejnym elementem. My dzisiaj mamy sprzedaż, pracujemy dla klientów e, z krajów nordyckich, dla klientów z krajów bałkańskich. E, też są to projekty sprzedawane tam na miejscu e, bezpośrednio, nie poprzez partnerów, tylko my bezpośrednio te projekty sprzedajemy. Mamy e, klientów na rynku zachodnim, na rynku D A C H. Zaczynamy teraz kontraktować e, projekty poza Europą i myślę, że to jest kolejny element pokazujący, że tam możemy też budować, powiększać tą marżowość, tak? Bo jednak nasze wspaniałe usługi i usługi naszych ludzi, sprzedając projekty zagraniczne w innym otoczeniu biznesowym i walutowym, mogą nam pozwolić zwiększyć zarówno przychody, jak i marżowość.
Wspomniał Pan, Panie Prezesie, o projekcie strategicznym Lukardi dwa zero, dlatego też nie sposób nie spróbować rozwinąć trochę tego wątku, bo on też będzie rzutował na kwestię strategii rozwoju na kolejne lata spółki i grupy kapitałowej. Czy może Pan powiedzieć, na jakim obecnie etapie są prace nad tym projektem i czy docelowo ma on wskazać taką bardziej operacyjną ścieżkę, czy być może zbudować jakąś taką większą wizję, tożsamość całej grupy kapitałowej?
Ja bym powiedział tak, to jest bardziej projekt strategiczny, który ma nam pokazać, gdzie, by, gdzie chcemy być i w rozumieniu nas jako zespołu, gdzie będziemy, bo czujemy, że plan, który chcemy sobie obrać, będzie realizowalny, bo tylko taki plan ma sens, tak? E, pracujemy nad tym wspólnie i na poziomie menedżerskim, e, i my na poziomie zarządowym z, z Piotrem e, i Krzysztofem. Natomiast element, który wydaje się, że nas troszeczkę też wyróżnia, to wbudowanie tego e, wciągamy też naszych pracowników i liderów. E, dajemy szansę e, wykazania się, dajemy też możliwość naszym ludziom powiedzenia, gdzie oni chcą być, czym dla nich jest ta tożsamość organizacji, gdzie oni by chcieli być albo w jakiej firmie chcieliby pracować. I to też jakby z drugiej strony e, pozwala nam e, na to, żeby ta nasza organizacja była dotykana małą rotacją, tak? Czyli to też pozwala nam na to, że ludzie chcą u nas pracować. Teraz Lukardi dwa zero, e, myślę, że w drugiej połowie tego roku, gdzieś w okolicach wakacji, będziemy w stanie e, pokazać naszą strategię, pokazać kierunki, ale też porządkując operacje, tak? Bo oczywiście możemy rosnąć, skalować się, sprzedawać na nowych rynkach, ale też musimy cały czas doskonalić ten obszar operacji wewnętrznych i ten jakby te wszystkie procesy finansowe, H R-owe, tą całą inkorporację. Musimy sobie też tym zarządzić, żebyśmy byli w stanie nadążyć za rosnącą sprzedażą.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia. Liczę właśnie na to, że grupa Lukardi będzie skutecznie zarządzać tą sprzedażą i będzie umiejętnie zaspokajać popyt rynkowy w sektorze I T, który niewątpliwie jest. Tak więc jeszcze raz bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu również dziękuję, że byliście Państwo dzisiaj z nami. Moim i Państwa dzisiejszym gościem był pan Sebastian Herod, wiceprezes zarządu spółki Lukardi. Zapraszamy jednocześnie do śledzenia kanałów Relacje Rynku, Agencja Relacji Informacyjnych. Znajdą Państwo tam również wszelkie bieżące informacje, analizy, komentarze. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję, panie Jacku.
Dziękuję.